Zachowanie pierwotnych siedlisk i ekosystemów jest jednym z działań propagandujących różnorodność biologiczną. W tym celu na terenie całej Polski utworzono dwadzieścia trzy parki narodowe i tysiąc czterysta siedem rezerwatów przyrody.
Oni tego chyba nie widać.
Dziewięć na dziesięć pożarów wywołuje człowiek. Najczęstszą przyczyną jest spalanie traw czy kwietów.
Poprzez działania projektu Świadomi zagrożenia, ogień w lesie a różnorodność biologiczna chcieliśmy pokazać, jak ważne są działania przeciwpożarowe i działania zachowujące różnorodność biologiczną.
Według mnie kampania Świadomi zagrożenia pokazała nam, jak dużo szacunku oczekuje od nas las. Dlatego mogę z czystym sumieniem stwierdzić: jestem świadoma zagrożenia.